Witam w projekcie Health Plus. Jesteśmy projektem zarządzanym przez Reaching People i wspieranym przez wyszkolonych wolontariuszy w Leicestershire. Dzisiaj przyjrzymy się kilku innym opcjom aplikacji N H S, a mianowicie te opcje to wiadomości i opcja zdrowia. Istnieje kilka podopcji dostępnych w Twoim zdrowiu. Musimy tutaj wspomnieć, że niektóre z tych opcji są powtarzane, ale dla jasności omówimy je jeszcze raz. Pierwszą rzeczą, którą robimy, jest załogowanie się do aplikacji. Po załogowaniu się do aplikacji u dołu ekranu zobaczysz opcję wiadomości po prawej stronie, a następnie jest Twoje zdrowie. Ale w górnej części ekranu na ekranie głównym widzisz również swoje wiadomości. Jest to dokładnie to samo, co opcja wiadomości. Jeśli klikniesz na wyświetl swoje wiadomości, możesz zobaczyć opcję podrzędną usług zdrowotnych N H S i poprosić lekarza rodzinnego o poradę, a także wyświetlić swoje odpowiedzi. Tak więc, jeśli wrócisz do opcji wiadomości i klikniesz, która przeniesie cię do tego samego ekranu, więc jest dokładnie taki sam jak ten u góry ekranu, więc jeśli klikniesz aplikację N H S. Usługa przesyłania wiadomości pokazuje wszystkie wiadomości, które masz na swoim koncie. Jeśli klikniesz zapytaj swojego lekarza rodzinnego, aby uzyskać poradę, otrzymasz wiadomość, że ta usługa jest świadczona przez Engage Health Systems Limited, więc jeśli klikniesz kontynuuj, możesz zostawić wiadomość dla swojego lekarza rodzinnego, jeśli chcesz, więc otrzymasz ostrzeżenie, że operacja nie przyjmuje żadnych próśb w internecie dzisiaj. Więc jeśli klikniesz na zobacz swoje odpowiedzi, możesz zobaczyć tutaj swoje konsultacje online, które mogłeś mieć w przeszłości, więc wszystkie te usługi zależą od poziomu dostępu dozwolonego przez samą przychodnię. Jeśli masz dostęp do tych usług, jeśli spojrzysz na swoje aktywne konsultacje, możesz spojrzeć na to, że jeśli klikniesz na nie, jeśli klikniesz na zakończone konsultacje, pokazuje zapis wszelkich zakończonych konsultacji. Oczywiście jest to fikcyjne konto, którego używamy i nie znajdziesz żadnych konsultacji na temat tej konkretnej aplikacji, ale tutaj ich szukasz. Tak więc, jeśli klikniesz z powrotem opcję główną u góry ekranu, wrócisz do ekranu głównego, kliknij opcję zdrowia i możesz zobaczyć opcję podrzędną, aby uzyskać przepustkę N H S COVID, sprawdzić dokumentację szczepień COVID dziewiętnaście, dokumentację medyczną lekarza rodzinnego, zarządzać decyzją o dawstwie narządów, a także Wybierz, czy dane z Twojej dokumentacji medycznej mają być udostępniane do badań i planowania. Tak więc niektóre z tych opcji powtarzają się, jak widzicie, ale i tak przejdziemy przez nie ponownie. Tak więc, jeśli klikniesz na N H S COVID Pass, otrzymasz przepustkę N H S COVID, dokładnie taką samą jak poprzednio, daje Ci zapis szczepień i dokumentację zdrowotną, którą pokazujesz w porcie, aby podróżować do innych krajów lub do innych miejsc, w których musisz pokazać im rekord kodu N H S przed wejściem, więc pojawia się imię i nazwisko pacjenta, jego data urodzenia i jego rejestr szczepień COVID, jeśli taki istnieje. Tak więc teraz drugą opcją jest zapis szczepień. Tak więc, jeśli klikniesz na to, powinno to dać Ci listę szczepień, czas i miejsce szczepienia, kiedy je otrzymałeś, ale oczywiście jest to fikcyjne konto i nie ma tutaj żadnego zapisu, ale jeśli był, to pojawi się tutaj. Możesz uzyskać swoją dokumentację medyczną lekarza rodzinnego tutaj, w taki sam sposób, w jaki otrzymujesz ostrzeżenie, że Twoja dokumentacja zdrowotna lekarza rodzinnego i dokumentacja pacjenta to poufna informacja. Jeśli nadal chcesz ją zobaczyć, możesz kliknąć kontynuuj, możesz zobaczyć imię i nazwisko pacjenta, jego datę urodzenia, numer N H S i adres kontaktowy. Następnie możesz zobaczyć alergie i działania niepożądane, leki, wyniki badań, konsultacje oraz wydarzenia i dokumenty. Teraz, jeśli klikniesz na nie, jeśli chcesz je sprawdzić jeden po drugim, możesz je sprawdzić, ale poziom dostępu zależy od tego, co zostało Ci przyznane przez przychodnię. Teraz, jeśli klikniesz na decyzję o dawstwie narządów, zobaczysz, że możesz zarejestrować swoją decyzję tutaj. Jeśli chcesz wybrać, jeśli dane z Twojej dokumentacji medycznej są wykorzystywane do badań i planowania, po prostu kliknij na to, a pokażę Ci, w jaki sposób Twoje dane są wykorzystywane i jak, ponieważ dane pacjentów są danymi wrażliwymi, są wykorzystywane do badań przez szpitale uniwersyteckie i są również wykorzystywane przez rządy do przyszłego planowania. Ale to pacjent decyduje, czy chce, aby jego dane były udostępniane, czy nie, i to jest Twój wybór. Możesz zarejestrować swoje zainteresowanie w tej aplikacji, jeśli chcesz, aby Twoje dane były wykorzystywane, czy nie. Są to więc dwie opcje i niektóre z nich powtórzyliśmy, sprawdziliśmy dzisiaj. W przyszłości zobaczymy więcej opcji, zrobimy kolejny film, aby pokazać więcej opcji dostępnych w aplikacji N H S, których możesz użyć, aby uzyskać dostęp do usług N H S. Więc proszę czekać na nasz film w przyszłości. Dziękuję bardzo za obejrzenie tego filmu i do zobaczenia wkrótce.